tą bazukę do chuja wafla. Nie tego gościa. W sumie możesz. Zaraz to mnie przerobią, kurwa, na sos, kurwa. Amerykański. Gdzie ten skurwiel się znowu pojawił, kurwa, bo mnie to wkurwia. Rakiety latają. No co ja robię z nim, kurwa? No przecież kurwa. A pierdolę, niech się odjebią te chuje ode mnie. Gdzie jesteś, suko? Zdychaj, kurwa. Życie się przyda? Kurwiszon pierdolony, no. Przecież kurwa. No. Ej, no kurwa, za dużo was. Wiecie o tym? Czesław. No i co z tego, że go wezmę, kurwa? No. I co z tego, kurwa? Jeszcze helikopter, zajebiście. No zostaw go, kurwa, zakochałeś się w nim. Alex, do chuja. Weź samochód i przypierdol dla jednego. I wchłoń go. I kurwa, a ci wpierdolę ręcznie, bo mnie już wkurwiasz. Kurwa. Co za sukin kot. O chuj, chciałem go wchłonąć, nie wyszło. Dobra, teraz to suką się zajmijmy. Zajmę się, kurwa. Zająłem się, no. Teraz czas wchłonąć energię. Energy. Zdychasz, frajerze. Teraz ci tego nie wybaczę, kurwa. Chuj, dobra. Niech będzie, może styknie, kurwa, tego. Na razie. Czekaj, co tu zrobić? Zająć tego czołga, kurwa? No to znowu te suki, kurwa. O, i ten frajer jebany, no kurwa. Czaisz bazę, kurwa? Zdychaj, kurwa. Ty też, kurwa. Boże. Kurwa, skąd wy się bierzecie? Ja pierdolę. No spadaj tam, połam się, kurwa, w pizdu. Zdychaj, no. Zdechłeś? Chuj w dupę wam, w cwele jebane. Aby mutanty mnie nie goniły. Będzie git. No. To dziś helihupa latała. Będzie jej ostatni, kurwa, lot. No i chuj. Trochę czyściej już się zrobiło. Następna, kurwa, przyjechała Abrams? Jadą chyba. Co to we mnie strzela? Nie wiadomo, co to ten skurwiel latający. No a jak? Zdjąłem chyba skurwysyna. Poczekaj, to nie Abrams, coś taki kurwa malutki jakiś taki. Ej, no co ty robisz? Chodź do tego czołga. Nasze przeznaczenie, kurwa.
Co ja, posiłki wzywam? Pojebało? Kurwa, szybciej wyrób się. Pakiet, pakiet, kurwa. Coś tam pierdolisz. Czekaj, czekaj. O ten, tutaj jesteś. Tu Abrams. U Abrams. Jeszcze trochę, rozjebiesz go. O, pięknie. O, dobra, chuj. Samochód sobie wezmę. Chyba nie wezmę nawet. Teraz chyba uciec, nie? Trzeba, mogę go wziąć. Najpierw się muszę z tymi cwelami rozliczyć. Kurwa, chyba się z nimi nie rozliczę. Oj, kurwa, niezbyt to było dobre. O, leć, leć, leć! Rozjebmy ten syf latający. Bo mnie to kurwica strzeli za chwilę. O kurwa. Gdzie jeszcze sukinko? Kurwa, zaraz mnie zajebią. Nie chcę, nie, nie, nie. Nie, proszę, kurwa. O, żeż kurwa, mózgi są, no ale co z tego, jak mnie chupy jebane gonią. No, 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 schowaj się. O. No, teraz poczekajmy trochę. Niech się nam życie chyba trochę zregeneruje. Czekaj, a może skurwiela trzasnę? Chuj tam. Bierzemy ich, kurwa. Jeszcze jeden gdzieś tam łazi. Dwa filmy pod rząd, kurwa.
We knew they were high up, probably so high up that to see the office of the president, you had to look down.
And what did they have you working on?
Viruses. Odd viruses.
These viruses, would you classify them as biological weaponry?
It would be hard not to.
Dobra, teraz skurwiel następny ucieka. Trzeba go dogonić. Dobra, tam jesteś powoli, żeby nie zginął. O, udało się. O, i gitara. <clears throat> Doktor jakiś tam. Malcolm chyba.
You could eat this stuff, and it wouldn't do a thing.
Well, how the hell are they going to field this stuff?
Just like Agent Orange.
Aha. Czyli chuja się dowiedzieli. A jeszcze ciebie strawimy. Jak trawić to na maksa. <clears throat> Teraz. Dobra, idziemy strawić tego chuja, którego musimy, jest wyznaczone na mapie. Strawić. Pizdę jakoś. Pewnie gościa w czołgu, tak myślę. A jak? Dobrze myślałem. Kurwa. Ale się tutaj dzieje akcja. Strasznie tutaj dynamicznie.
Dobra, kurwa ty. Skurwysyn, no. Spierdalaj, dobry jestem. A, już zapomnieliście. Chciałem się włamać do was. Kurwa, wszyscy mnie ścigają, no to za kurwiszony, no jebane. Ja pierdolę. Ja tu porządek zaraz zrobię, kurwa. Nie. Najpierw to zrobię z tymi skurwysynami. Jak dam radę oczywiście. Bo coś czuję, że nie dam rady. Bo we mnie prują. Kurwa no. Boże. Kurwica trafi za chwilę. Jeszcze helikopter, zajebiście. Pewnie zginę, ale chuj. Bez walki się nie podam, kurwa. O. Teraz rozjebać to. Szybko. Ho. Trzeba być ruchliwym strasznie. I zbierać życie, może się uda. Może nie zginę. Ale to jest mało, mało prawdopodobne, że przeżyję. Rozjebać ten cały syf. No kurwa, bazuka się skończyła. Kurwa. O kurwa. Coś z życiem cienko, bardzo. Trzeba się schować gdzieś. Zregenerować siły. Chwilowo. Gościu, łap samochód. Jednego świra mniej. Dobra, to my sobie podejdziemy. Tu chyba czołg gdzieś się pamięta jakiś. Ale mamy tamty zająć. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Co jest, kurwa? Rozjebali ich ten, gniazdo, tak? Co, kurwa? A, umarł ten czołg, który miałem zająć. Tego gościa. O nie, kurwa, no. Od nowa, ja pierdolę. Niech to was chuj weźmie. O Boże, święty. Czekaj, czekaj, czekaj. Helikoptery rozjebać. Helikoptery, kurwa. Helikoptery. O, kurwa, zdychaj. To było dobre. O, móżdżek. Nie odpuszczę sobie takiej okazji. W sumie. Denis jakiś tam. No.
This weapon is to be given the highest priority. I want it in the field yesterday.
We're producing it as fast as we can. The Harlem facility is getting up to speed as we speak.
Good. We may have just caught a break. Dismissed.
Kurwa, ciężka misja dosyć. Powiedziałbym. Nie mogę umiejętności swoich wszystkich tego użyć. No skurwysyn, no jebany, kurwa, z bazuki. Strawię cię, kurwa. O, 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 najpierw ciebie strawię. Taka okazja nie może się zmarnować. Jest? Nie wiem. Nie wiem, czy wezwał. Udało mu się. O! Kurwa. No to wkurwiające jest, kurwa. Oni gonią. Jeszcze ten skurwysyn co chwilę te jebane strajki wzywa. Czy to kurwa nie jest patologia, kurwa? O, zaraz mnie zajebią, to już w ogóle będzie super, kurwa. Zajebiście będzie super. Kurwa. Goni mnie ten skurwiel. Już nie goni. Zaraz się zrespię trochę. Kurwa, gdzie dziwico? Szatana. Mnie bijesz. Ja pierdolę, ciężka ta misja, wkurwiają mnie takie. No ale chuj, jest utrudnienie, nie? W pewnym sensie, musi być trochę trudna gra. Żeby było tego, czuć, że się gra, nie? O Boże, na trzeźwo się nie da w to grać, kurwa. Dobra, chuj, możemy iść. Gdzie majnę bazukę? Ty spierdalaj. Nie ciebie chciałem. Moją ślicznotkę. No, fuck off, fuck off. I szpałkę, kurwa. Muszę teraz tego jebanego czołga zająć, bo mnie kurwica pierdolnie. Pierdolę na zawał zaraz. No skurwiel, no. Odpierdol się, kurwa. No. O, kurwa, wreszcie. Tylko żeby uciec jeszcze, bo rozjebiemy. Boże. Dobra, kurwa, tam strajta. Po chuj taki czołg. Tylko zająć czołg mam, czy co?
Sir, Director McMullen surrendered the bodies to a civilian.
Ragland?
Yes, sir.
You did the right thing, son. Your new orders are this. Recover all samples, bodies, and evidence from Dr. Ragland. Bring them to base AE1.
Ragland?
If he doesn't interfere, leave him be. He's already implicated. He won't talk.
And McMullen, sir.
It's time for the doctor to learn who's in charge of this little excursion.
Dobra, jebać skurwieli. Uciekamy. Koniec misji? O, wreszcie. No. Kurwa, to było wyzwanie. To było wyzwanie, kurwa. Dosyć ciężkie, jak było widać, chyba z dwa razy zginąłem, czy tam trzy.
O kurwa.
It was perfect. They used Karen to get to me. Used the genetic material I'd collected to make a weapon to try and take me out. By the time I discovered she was working for Blackwatch, she was gone. But I had a bigger problem. A weaponized cancer was eating me from the inside out. I needed a doctor, okay? A special kind of doctor. I needed Ragland.
How did it feel to be infected with something you couldn't control?
Like my own body wanted me dead.
Did you ever consider how the parasite felt? An intelligent cancer ripped from its host.
Yeah, I did. Once. Right before I killed it.
O, 49. <clears throat> Ciekawe, czy do 100 dojdzie. Czy, chyba nie dojdzie, ale nie wiem. Nie jestem pewien. Mamy te umiejętności? Jeszcze nie, chuja. Tam co mamy.